He, hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Nester. Dzisiaj sobie zrobimy imprezę. Tak, bo nie nagrywałem imprez kiedyś. No, będzie impreza na całego. Wszyscy się bawimy. No. Więc robimy imprezę. Impreza. Robimy imprezę dzisiaj. Uwaga, impreza. Impreza. Lecimy, balujemy. Tu. Impreza. Impreza. Koniec imprezy. Au. Dobra, to był koniec imprezy. I to była taka mini impreza. Tak, mini impreza. Taka, żeby było tak. Dzisiaj chciałem zrobić taką jedną imprezę, więc... No więc to. To był taki krótki odcinek, bo chciałem zrobić imprezę. Taką krótką imprezę, dobra. No to co? Pa, pa, dobra? Pa, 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 pa.